Tak to jest, gdy gra wciąga. Tak to jest, gdy gra jest, ma trzysta mega. Tak to jest, gdy gra ma sześćdziesiąt, jest bardzo tania. Yy, dobra, ale zróbmy tutaj jeszcze jeden taki filmik szybki, bo byłem w sklepie. Kupiłem za pięć tysięcy dziewięćdziesiąt trzy sztuki e, oleju, bo widzę, że ten olej jest najbardziej potrzebny. No chłodziwo jest dziewiętnaście, jak w ostatniej walce za dużo jego nie zeszło. Zauważyłem też w drodze tam do, yy, do tego sklepu, że czasami zdarza się tak, że widać tutaj, że ewidentnie można wskoczyć. Próbuję, i ja to na jednym z filmików miałem i, na, i próbuję tam wskoczyć, a tej kładki tak jakby nie było i po prostu się przez to przelatuje. I w jednym miejscu myślałem, że muszę mieć jakąś zdolność, a teraz idąc po drodze nagle się okazało, że, że mogę tam wskoczyć. I to jest trochę niepokojące na przyszłość. Ale no, po prostu musimy wiedzieć, że, że takie rzeczy się mogą zdarzyć. No i ta osa pewnie nas uderzy, właśnie mam nadzieję, że nie dwa razy. Eee, niepokojące jest, że może się taka rzecz przydarzyć. Nie wiem, czy dokładnie mieliśmy iść tu, no ale jak już idziemy, to tu chyba już byliśmy. Z tego co kojarzę. O właśnie. Przedtem miałem też taką sytuację z tymi kładkami. No już nie w, w tym miejscu, ale z tego rodzaju kładkami, że po prostu ich nagle nie było. I to było... Aha, ja tu raczej od dołu przyszedłem ostatnio. No właśnie. Tutaj dwóch wrogów. Nie no, tutaj raczej byliśmy, więc nie traćmy czasu. I idźmy tam, gdzie mamy iść. Niestety tak to bywa, że czasami się błądzi. A my musimy iść tutaj poniżej. Czyli zjechać windą w dół. O. No właśnie. Czasami jest taka sytuacja, że jakby się gra zacięła. A tu jest ten moment, kiedy możemy użyć przeskoku, którego się niedawno nauczyliśmy.
I następnego przeskoku. I następnego przeskoku i wskoku. Oj, duża osa, duża osa, niestety niebezpieczna. Prawie nas załatwiła. Tutaj już wiemy, że to można, znaczy należy to rozwalić miną, bombą, petardą. Jak zwał, tak zwał. Co nam otwiera skocznię. Nie w ten sposób mieliśmy to skoczyć, ale być może jest to skocznia do wyjścia. Tutaj jest też taka sytuacja i bum! Właśnie. Weźmy sobie jeszcze oleju. Jak widzicie, olej schodzi na potęgę. Tu jest wróg. Hmm. Niefortunny skok, niefortunny, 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 niefortunny. Ale ten już był bardziej fortunny. Tędy to przejdziemy sobie w ten sposób i tu, tak, monety. Monety do zebrania. Ściana do rozwalenia. Osa na siedem razy. No musi niestety tym ogonem raz uderzyć, no. No dobra, tu mamy bomby. Czemu nie mogę ich wziąć? Już teraz będę zakładał zawsze, że to jest jakiś błąd. Może mam ich wystarczająco dużo. No dobra, załóżmy, że mam ich dwanaście, więc więcej nie mogę ich mieć. Aczkolwiek jak teraz będę już wszystko poddawał w wątpliwość. Jak ostatnio szedłem po prostu po kładkach. Nie dyskwalifikuję jeszcze gry, bo tak łatwo się nie poddaję. No dobra, spróbujemy tak. Wow, a ja mam mało, mało życia. Dobra, ten będzie zaraz bieg na wariata. Ciekawe, czy teraz bym te bomby mógł podnieść. O, jeszcze osa tutaj by się nam przydała, tak. Która na pewno nas uderzy, chociaż raz ogonem. Nie, nie udało się. Dobrze.
Ciup, siuku.
I chciałbym zobaczyć, czy teraz będziemy mogli wziąć te bomby. Jeżeli wezmę ich więcej niż dwanaście, niestety będę się bił jeszcze raz z tymi wrogami, ale to nic, bo chodzi o to, żeby to sprawdzić.
One były gdzieś tu. To była osa, która nas dotknie ogonem. Tak. Widzicie, jak już mamy duży poziom, dużo poziomu. No to specjalnie jest taka podpucha, żeby tam skoczyć i uderzyć głową. Ojej, oj. Szybkie tu ciosy bez ogona, bez ogona. Ona też ma dość potężny ten cios. Dużo nam tego oleju zabiera. No idziemy to, robimy to tylko po to, żeby sprawdzić zasadę. Trzy. Hm. To jest, powiem szczerze, błąd. Raczej, bo mam siedem i nie mogę tego wziąć. No ale dobra. Załóżmy, że nie przetestowali tego wszystkiego dokładnie. I tu akurat taki błąd się zdarzył. No. Trzeba uważać, lepiej weźmy więcej tego. Nie wiem, czy to jak kupiłem dziewięćdziesiąt tych mm, olejów, może powinienem kupić też dziewięćdziesiąt petard. Fajnie też, że to się nie kończy, bo czasami w tych sklepach, w grach jest tak, że taki sprzedawca ma tylko dziesięć na przykład do sprzedania i one się kończą. Czy fajnie, nie fajnie, bo to zależy jak leży. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej, bo na razie gramy, idziemy, zdobywamy. Weźmy sobie jeszcze oleju. Tak trochę oleju do głowy jakbyśmy brali. O, tutaj jest raz, dwa. Raz, dwa i bomba. Raz, dwa i... Znaczy właściwie raz. Czyli pięć razy trzeba to uderzyć. Dobra, mamy petardy. Na szczęście w ten sposób zebraliśmy je. Okej. Jesteśmy tutaj. Obchodzimy to dookoła, więc tu raczej coś już będziemy brać. No mały, uciekaj. Sam uciekniesz czy nie? Nie? Dobra. To cię pokonamy w ten sposób. To jest jakiś duży kolega. O, bardzo dużo kolegów jest. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I oni tym ogonem właśnie potrafią zaszkodzić.
Oni tam leżą.
Bierzemy sobie życie. No prawie już dojdziemy do trzeciego poziomu. No. Chyba nie widzę tutaj jakiejś zależności, żeby... Hmm. Na dół albo tam. Dobra, najpierw załatwimy tych na dole. Bo są w miarę łatwi do załatwienia. Drzwi, a tam jest olej. Olej nas na pewno do zdobycia na zasadzie przeskoku. Właśnie. Zawsze to więcej oleju w głowie. I zdobyliśmy kartridż. Kartridż o takim symbolu, który mamy użyć. Zaraz zobaczymy gdzie. Tu na dole, w tych drzwiach. No i dobrze, i ścieżka się zamyka, bo wychodzimy tu i to jest fajnie powiązane, więc może na razie wybaczmy te, te błędy, bo wychodzimy tu, przeskakujemy. Ten mały nas nie pokona. tysiąc czterysta zdobyliśmy. No zaraz osa pokona. Osa nas nie pokona, bo mamy... Czy to nam w ogóle pomoże stąd wyjść? A, pomoże, no bo to jest dość duży skok. Dobra, wychodzimy tutaj. tysiąc czterysta, będziemy to wszystko przeznaczać na... Gdzie tutaj jest save? Na górze. Dobra, windę wołamy. Będziemy te pieniądze przeznaczać na olej, na petardy i na chłodziwo, bo jak widać nie ma co kupować zbroi, miecza, bo to jest na razie nie widzę tu jakiegoś celu większego. Nagraliśmy, naładowaliśmy kartridż, zdobyliśmy, super. Tymczasem, borem lasem.